Witam serdecznie, zapraszam, kto będzie chciał w sobotę w Chorzowie jestem u Rysia Sadłonia, tam w skansenie. Zapraszam w Chorzowie, dwa dni, sobota i niedziela, poczęstunek oczywiście będzie moim zakwasem buraczanym. Słynna kapusta czerwona, która jest znana już, chrzan i, i burak. Rewelacyjna kapusta w takim smaku, będzie można ją nabyć. No oczywiście trzy rodzaje kapusty będziemy mieć. Nasza kapusta w stylu taka kimchi, lekko, lekko pikantna. No i nasza oczywiście kapusta z ziołami. Wszystkie te produkty są również na sklepie Zdrowia Bez Leków. Również tam jest Zdrowie Bez Leków z nami w Chorzowie. Także zapraszamy, są od nich produkty. I będzie poczęstunek. Oczywiście nasz, będzie mógł się napić każdy na ciepło, podamy cydr, a więc jabłkowy cydr, czysty sok z kminkiem, z koprem. Rewelacyjna na wzdęcie, na zgagę, na SIBO. Kto ma problemy żołądkowe, coś takiego spróbuje na ciepło. No i oczywiście nasz czysty ocet jabłkowy, takie nasze produkty. No i oczywiście nasze jajka. Zapraszam w Chorzowie dwa dni. Kto będzie chciał nabyć, to może podjechać sobie i zabrać. Oczywiście polecam cały czas niebieską kapustę. Będzie tam do nabycia cały czas na moim sklepie sklep Baba. Kto wejdzie, wysyłałem tam, ich jest więcej dziewczyn. Mogą wam wysłać do samych świąt, nie braknie tej kapusty. Kto będzie chciał, to możemy robić. Na targach teraz e, mieliśmy parę sztuk, to zabrali. Także polecam wszystkim, zapraszamy na, na te dwa dni, kto będzie chciał w Chorzowie, a cały czas ten towar, wszystko co tu pokazałem, jest na sklepie u, e, Zdrowia Bez Leków. Pozdrawiam wszystkich już przedświątecznie i, i oczekujemy na, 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 na w sobotę widzimy się na, na, na stoisku. Dziękuję.